Jesteśmy dzisiaj na 25. Regionalnych Zawodach Strzeleckich Leśników Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Toruniu. Jest to impreza branżowa leśników. Przyjeżdżają przedstawiciele wszystkich nadleśnictw, którzy są nadzorowani przez Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych w Toruniu. Trzyosobowe drużyny. Rozgrywamy w tym roku pierwszy raz w formule pięcioboju myśliwskiego. Powstała nowa oś, nazywa się to Myśliwska Oś Praktyczna. Jest to ciekawe urozmaicenie tych zawodów. Rywalizacja jest o puchary, nagrody, ale głównym trofeum, które nie wiadomo, czy zostanie dzisiaj odebrane, jest to złoty liść dębu. Jest to liść dębu wielkości liścia dębu ze złota, nagroda. Waży 22 gramy, ale żeby ją zdobyć, to należy wygrać zawody i uzyskać minimum 95% maksymalnej ilości punktów. Nie jest to łatwe. Zwycięzca oprócz tego wspomnianego trofeum zostaje wpisane na tablicę zwycięzców i po wszelkie czasy zostanie na naszej strzelnicy. W zawodach biorą udział przedstawiciele nadleśnictw. Tutaj nie ma po prostu kategorii, nie ma najlepsi strzelcy z danych jednostek. I jest wystawiana w tym roku reprezentacja Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Toruniu. Pierwsze zawody odbyły się 27 lat temu. Z różnych przyczyn dwa razy się nie udało się przeprowadzić. W tej chwili jest to impreza o głębokiej tradycji, zapoczątkowanej przez Nadleśnictwo Tuchola. Zawsze we wrześniu leśnicy z całej regionalnej się spotykają tutaj.
Co? Nie ma.
Dzisiejsze zawody, które właśnie dobiegły końca, przebiegły w spokojnej, towarzyskiej atmosferze. Wszyscy tutaj koledzy, zawodnicy, strzelcy mieli okazję spotkać się, porozmawiać, oddać wiele, wiele celnych strzałów. Wszystkim strzelcom gratuluję udanych, wysokich wyników i zawody. Pogoda nam dzisiaj dopisała, bardzo wspaniałe warunki mieliśmy i co najważniejsze, zawody odbyły się bezpiecznie, nic się tutaj złego nie wydarzyło w dniu dzisiejszym. Wszyscy, mam nadzieję, po wręczeniu pucharu wrócimy zadowoleni do domów i spotkamy się na kolejnej takiej imprezie, jak regionalne zawody strzeleckie leśników o Puchar Dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Toruniu. Z roku na rok coraz więcej nadleśnictw wystawia swoje drużyny, które godnie reprezentują swoje macierzyste jednostki. Liczę na to, że w przyszłych latach, a może nawet w przyszłym roku uda się zorganizować to w ten sposób, że zachęceni tegorocznymi zawodami wszystkie jednostki nasze również wystawią swoich reprezentantów. Będzie to jeszcze liczniejsza grupa i takie spotkania sprzyjają również integracji i takiej wymianie poglądów. Jest to okazja, żeby brać leśna spotkała się na tak niwie towarzyskiej.
Ale niestety nie padł taki wynik, który by pozwolił ten liść dębu przekazać. Dlatego proszę teraz o odczytanie wyniku przez sędziego głównego.
Kolega Jarosław Molendowski.
Brawo!
Jeżeli pan sędzia pozwoli, dosłownie jedno zdanie.
Ja chciałbym powiedzieć, że pierwszy raz w życiu strzelałem <laughs> tutaj. Także no, jest mi niezmiernie miło, że to tak się stało. Bardzo dziękuję organizatorom. No fajna zabawa. Jak będę mógł, to będę w przyszłym roku również.